Wracasz sobie ze swoim psiakiem od lekarza weterynarii ze zdiagnozowanym hotspotem. No i zastanawiasz się, o co chodzi. Jedyne, co przychodzi ci do głowy, no to taka technologia na twoim smartfonie. No ale przecież pies nie przewodzi internetu. No chyba nie. Ja dzisiaj postaram się tobie przedstawić, czym to schorzenie jest i jak sobie doraźnie z nim radzić. Zapraszam cię zatem do dzisiejszego filmu. Zacznijmy od tego, co kryje się pod nazwą hot spot, w kontekście oczywiście dermatologii psów. Musisz wiedzieć, że ta choroba inaczej jest nazywana powierzchownym ropnym zapaleniem skóry, ostrym sączącym zapaleniem skóry, wypryskiem letnim oraz ropno-urazowym zapaleniem skóry. Wszystkie te określenia dotyczą tej samej choroby i właściwie we wszystkich tych nazwach kryje się cała istota tej pojawiającej się dosłownie w ciągu kilkunastu godzin bolesnej i bardzo swędzącej, przy okazji mokrej zmiany na skórze psa, najczęściej w okolicy pyska, szyi, ogona czy na łapach, czyli w sumie wszędzie, gdzie jest trochę sierści. No to rozszyfrujmy sobie te nazwy trochę bardziej. Zacznijmy od ropno-urazowe zapalenie skóry, bo tak właśnie hot spot powstaje. Pies pewne miejsca na skórze z jakiegoś powodu, na przykład drobnego urazu, ugryzienia owada, zaczyna niemiłosiernie lizać, drapać i gryźć, przez co wyciera ogniskowe miejsce, w którym w idealnych warunkach śliny i uszkodzonego naskórka namnażają się bakterie naturalnie bytujące na skórze i tworzy się ropny stan zapalny. Powierzchowne ropne zapalenie skóry. No bo schorzenie dotyczy tylko wierzchniej warstwy naskórka i nie wnika w głąb skóry, a jedynie rozlewa na dalsze jej obszary. Ostre, sączące zapalenie skóry, bo rzeczywiście niewiele jednostek chorobowych potrafi mieć obraz wczoraj tu tego nie było, a na dodatek powodować tak niepohamowane swędzenie u psa. Wyprysk letni? Bo choroba dotyka psy szczególnie, gdy jest wilgotno i ciepło, czyli wiosna, mokre lato, ciepła jesień. No a jak do tego sierść psa jest gęsta, długa i ciężka do wysuszenia, no to bakterie mają tam raj. Tak naprawdę każdy pies z gęstym włosem może się nabawić hotspota. Jednak niektóre psy o gęstej sierści są szczególnie predysponowane, jak na przykład owczarek niemiecki, Nowofundland, berneński pies pasterski, Bernardyn czy Golden Retriever.
Zdarza się, że przyczyny pierwotne hotspota nie są jasne, ale często za powód inicjujący chorobę uważa się urazy skóry, na przykład drobne rany, ciała obce, ugryzienia owadów, na przykład pcheł, komarów, nadwrażliwość, na przykład atopia, nadwrażliwość pokarmowa, alergiczne popchle zapalenie skóry, kontaktowe zapalenie skóry, na przykład kiedy ktoś miał genialny pomysł, żeby popsikać psa domowym muchozolem, przeładowanie zatok okołoodbytowych, zapalenie mieszków włosowych, zapalenie uszu, niedostateczna pielęgnacja, zaburzenia psychiczne, na przykład gdy pies gryzie albo liże się po prostu z nudów, czy przemoknięcie skóry, gdy nawet po zwykłej kąpieli skóra jest niedosuszona. Hot spot potrafi być dla Twojego psa bardzo dotkliwą jednostką chorobową, dlatego ważne jest to, żebyś szybko reagował i z każdą silnie swędzącą zmianą skórną pojawił się u swojego lekarza weterynarii. No albo chociaż ocenił, czy zmiany na skórze nie jest też przypadkiem grzybicą. Pies im szybciej dostanie leki przeciwświądowe, tym szybciej odczuje ulgę. Pamiętaj o tym, ty przy tym też na pewno odczujesz ulgę. Co możesz doraźnie zrobić w domu? Na przykład możesz wystrzyc sierść, no żeby dopuścić do rany powietrze. Oczyścić skórę. Unikaj środków zawierających alkohol. No chyba że myślisz o sobie, żeby wziąć toast, gdy już pies jest zdrowy. Możesz osuszyć zmianę. Jak pies współpracuje, może być nawet suszarka. Gdy nie możesz od razu pojawić się u swojego lekarza weterynarii, a widzisz, że twój pies mocno cierpi, a skóra jest zaczerwieniona i bolesna, możesz spróbować chłodzących okładów. Najważniejsze w leczeniu jest to, żeby pies przestał gryźć i drapać zmienione miejsce. Doraźnie poszukaj wszelkich sposobów na osłonięcie rany, w takim stopniu, żeby uniemożliwić mu manipulację przy niej, a jednocześnie pozwolić skórze oddychać. Na przykład możesz mu ubrać na szyję ochronny kołnierz. Pamiętaj, że dzięki tym wszystkim czynnościom nie tylko pomagasz swojemu psu, ale jesteś też jego świadomym właścicielem. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zajrzyj na nasz kanał Świadomy Właściciel i nie zapomnij go subskrybować. Będziesz wtedy na bieżąco z wszystkimi naszymi materiałami, ale również wspomożesz naszą pracę. Dzięki i cześć!